Czytanie z księgi proroka Amosa. Słuchajcie tego wy, którzy gnębicie ubogiego, a bezrolnego pozostawiacie bez pracy, którzy mówicie, kiedyż mnie nów księżyca, byśmy mogli sprzedawać zboże i kiedy szabat, byśmy mogli otworzyć spichlerz. A będziemy zmniejszać efę, powiększać sykl i wagę podstępnie fałszować. Będziemy kupować biednego za srebro, a ubogiego za parę sandałów i plewy pszeniczne będziemy sprzedawać. Poprzysiągł Pan na dumę Jakuba, nie zapomnę nigdy wszystkich ich uczynków. Oto Słowo Boże.
Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Chwalcie słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Pan jest wywyższony nad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest, jest jak nasz Pan Bóg, co ma siedzibę w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Podnosi z progu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt, wśród książąt swojego ludu. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Polecam przede wszystkim, by prośby, modlitwy, wspólne błagania, dziękczynienia odprawiane były za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich sprawujących władzę, abyśmy mogli prowadzić życie ciche i spokojne, z całą pobożnością i godnością.
Jest to bowiem dobre i miłe w oczach Zbawiciela naszego, Boga, który pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek, Chrystus Jezus, który wydał siebie samego na okup za wszystkich, jako świadectwo w oznaczonym czasie. Ze względu na nie ja zostałem ustanowiony głosicielem i apostołem. Mówię prawdę, nie kłamię, nauczycielem pogan w wierze i prawdzie. Chcę więc, by mężczyźni modlili się na każdym miejscu, podnosząc ręce czyste, bez gniewu i sporów. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Jezus Chrystus, będąc bogaty, dla was stał się ubogim, aby was swoim ubóstwem ubogacić. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał go więc do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: sto beczek oliwy. On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: a ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: sto korców pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków.
Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej wierny będzie. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam powierzy prawdziwe dobro? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to kto wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Oto słowo Pańskie. Czasami jest tak, że gdy pojawia się ten tekst, nie możecie służyć Bogu i mamonie, to w umysłach wielu jest, no znowu będzie o pieniądzach. I tak, i nie. Rzeczywiście to stwierdzenie mamona, ono funkcjonuje normalnie w naszym obiegu i my wiemy, co ono znaczy. Pieniądze, po prostu, mamona. Swoją drogą, rzeczywiście z tego biblijnego kontekstu ono się wzięło w naszej codzienności. Natomiast, żeby tak być uczciwym, jeżeli popatrzymy na teksty biblijne, na to, co mówi Jezus, to z łatwością zauważymy, że tam nigdzie nie ma krytyki bogactwa. Nie ma mówienia, że bogactwo jest złe, wprost przeciwnie, bogactwo jest znakiem Bożego błogosławieństwa dla ludzi czasów Chrystusa, też czasów Chrystusa, nie tylko. Ale zobaczymy w słowach Jezusa to, że należy stawiać sobie pytanie, jaki jest mój sposób użytkowania pieniędzy. I to o nim generalnie Jezus mówi i tutaj podpowiada. Ale nie chciałbym, żebyśmy dzisiaj w tę stronę szli, tylko żeby spróbować zmierzyć się z tym tekstem. Ten tekst jest, tak mówią badacze tekstów biblijnych, jest jednym z najtrudniejszych tekstów i nie ma żadnego równoległego tekstu w Ewangelii Mateusza ani w Ewangelii Marka. Ale najpierw od tego ostatniego zdania. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Trzeba pamiętać, że te słowa to są słowa wypowiadane do apostołów. Byśmy sobie zobaczyli w takim tekście ciągłym, a nie tym wyjętym do księgi liturgicznej, która nazywa się Lekcjonarz, to leży przede mną, to byśmy zobaczyli, że tam Jezus robi właśnie takie, ewangelista Łukasz robi takie wprowadzenie, że powiedział to uczniom. I te wprowadzenia są bardzo ważne, bo one pokazują od razu, kto stoi przed Jezusem, do kogo On to mówi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Ewangelia Łukasza jest skonstruowana w taki sposób, że to jest taka Ewangelia, którą można nazwać takim pewnym katechizmem tych ludzi, którzy przyjęli wiarę.
To nie jest zapis kronikarski, tylko ewangelista Łukasz i grono jego uczniów tworzą z, bądź to z notatek, bądź z pamięci, z opowiadań pewien taki trzon Ewangelii, która będzie funkcjonowała potem we wspólnocie jako taka Ewangelia, która będzie podpowiedzią, jak żyć, żeby naśladować Jezusa, którego przyjęłam czy przyjąłem jako mojego Pana i Zbawiciela. Jak żyć, żeby żyć z Jezusem? Nie możecie służyć Bogu i mamonie. To znaczy, wasze serce nie może być sercem, które będzie rozdarte. Nie możesz być przy Jezusie i nie możesz być pochłonięty zdobywaniem pieniędzy, czyli twoje serce nie może być opanowane chciwością. Swoją drogą, zobaczcie, że my oczywiście wszyscy mówimy, że no, nie jesteśmy chciwi na pieniądze. Nie, nie, jesteśmy wolni od chciwości. Chciwe to jest... E, przypomina mi się bajka z Kaczorem Donaldem. Kaczor Donald, nie, to, to nie wiem, czy młodsze pokolenie ogląda takie bajki, czy one w ogóle są, ale moje pokolenie pewnie pamięta ten Kaczor Donald, który miał te dolary takie w oczach na widok pieniędzy. Takie chciwe. No nie, tacy chciwi nie jesteśmy, nie, nie. Ale, ale jeżeli byśmy tak popatrzyli, czy potrafimy dać, to wtedy tak naprawdę okazuje się, czy jesteśmy chciwi. I mi się tu przypomina taka historia, trochę to jest na boku tego, ale jak pamiętacie, jak zbieraliśmy na studnię, tam potrzeba było sto czterdzieści tysięcy złotych, a znakomita część, osiemdziesiąt procent już było zebrane, gdy ja wam o tym mówiłem, to jednemu z moich takich bardzo zamożnych przyjaciół mówię o tym, że wiesz co, jest taki projekt i mam taką śmiałość, że, że mogę mu o tym powiedzieć, wiesz co, nie, nie, ja nie mogę dać, nie, nie wiesz, my mamy takie tutaj trudności i w ogóle za jakiś czas się spotykamy. I mówi, wiesz, w materiał musiałem włożyć trzysta tysięcy złotych, ale obroty naszej firmy, no to jest no, ładnych kilka milionów w miesiącu, nie? I tak sobie w duchu pomyślałem, oho, przecież nie chodziło o to, żebym ja z jego kieszeni wyciągnął sto tysięcy złotych. Jakby rzucił pięć stów, to by wystarczyło. Ale mi ta sytuacja pokazała jedną rzecz, że wtedy, gdy musisz ty i ja wyciągnąć z kieszeni, to wtedy tak naprawdę okazuje się, czy gdzieś w naszym sercu jest chciwość, czy nie. Bo wtedy przychodzą argumenty. Nie możesz, bo musisz zapłacić, zrobić to, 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 to. Tysiąc, ta lista się zaczyna cała pojawiać argumentów, pozycji księgowych, które uniemożliwiają tobie i mnie.
To jest taki pierwszy punkcik, nad którym warto się zastanowić, ale ta Ewangelia też trochę o tej chciwości jest, ten tekst biblijny. Ale żeby go dobrze zrozumieć, to warto zerknąć w tekst. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił. Można rzeczywiście odnieść wrażenie, że Jezus, bo to Jezus te słowa mówi, że Jezus chwali nieuczciwość, bo przecież ten zarządca powiedział w pewnym momencie: skreślaj te sto beczek oliwy i pisz pięćdziesiąt. Skreślaj te sto korców pszenicy, czyli sto koszyków pszenicy i pisz osiemdziesiąt. No to za to go chwali? Nie. Trzeba dobrze to zrozumieć. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę. Dlaczego on był nieuczciwy? Bo w tym tekście na samym początku zauważamy takie stwierdzenie, że ten zarządca majątku swojego pana został oskarżony o nieuczciwość. Tutaj od razu jedna taka rzecz, o której też warto wiedzieć, że tamten czas to był czas, w którym byli właściciele ogromnych latyfundiów. To te trzysta hektarów to tam było nic, mówiąc naszym, to było ogromne. To były dziesiątki tysięcy hektarów, mówiąc naszym językiem. Panowie, którzy często mieszkali poza Palestyną, mieli zarządców, mieli ludzi, którzy byli takimi menadżerami, mówiąc naszym językiem, menadżer regionu. Menadżer regionu zajmował się tym, żeby ten region przynosił zysk swojemu panu. Ale w tamtym czasie było też tak, że ci menadżerowie, oni, było, takie, było to przyjęte, nie byli wynagradzani, ale oni mieli dostarczyć swojemu panu bardzo określony zysk. Natomiast oni mogli również majątkiem swojego pana rozporządzać w taki sposób, że mogli udzielać kredytów, mówiąc naszym językiem. Dlaczego Pan pochwalił nieuczciwego rządcę? Nie dlatego, że był nieuczciwy względem niego, tylko dlatego, że rozsądnie postąpił, bo nagle, gdy się okazało, że jest postawiony w stan oskarżenia, to on zrobił coś bardzo konkretnego. On swoim wierzycielom, właściwie wierzycielom swojego pana trochę, no bo to z jego pieniędzy, czy tam z jego majątku, powiedział: słuchajcie, umawiamy się inaczej. On po prostu zrezygnował ze swojego zysku, najzwyczajniej w świecie. A właściwie trzeba powiedzieć inaczej, z lichwy. Lichwa była zakazana w prawie mojżeszowym, bo jak poczytamy sobie Księgę Powtórzonego Prawa, to o tym można zobaczyć, bo ona mówi bardzo jasno, że nie będziesz dawał swoim braciom pieniędzy na procent. To możesz im pożyczyć, ale nie po to, żeby zyskać na tym. To była taka ukryta lichwa, taka prowizja. Tak naprawdę to było po prostu lichwiarstwo najzwyczajniej w świecie. Ale z tego tekstu wynika również to, że Ten zarządca był człowiekiem majętnym, bo oni mogli być bardzo majętni, to nie byli biedni ludzie, jak obracali ogromnymi kwotami, to nie byli biedni ludzie. A poza tym ci, którzy od nich brali te pożyczki, to też raczej biedni nie byli, a raczej byli, no, można powiedzieć, biznesmen idzie do biznesmena po pieniądze. Gdyby tak zerknąć w Talmud, który jest komentarzem do tekstu biblijnego Starego Testamentu, to byśmy zobaczyli, że ta wartość podarowanych, że tak powiem, aktywów, tej oliwy i tej pszenicy, to jest mniej więcej po pięćset denarów na łebka. A denar w tamtym czasie to jest mniej więcej zapłata za jeden dzień pracy rolnika gdzieś na polu. Czyli zobaczcie, że to jest ogromna kwota. Więcej, to jest ogromna kwota, która została pożyczona. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę nie za to, że był nieuczciwy względem niego, tylko za to, że w sytuacji, która była ewidentnym kryzysem, potrafił sobie w tym kryzysie poradzić i poradził sobie w tym kryzysie w taki bardzo mądry i rozsądny sposób. Zrezygnował ze swojego zysku. Jezus komentuje to dalej. To jest taki punkt wyjścia, takie tło biblijne. Zobaczcie, że Jezus, Jezus mówi tak. Pozyskujcie sobie przyjaciół. Niegodziwą mamoną. To nie o to chodzi, że ta mamona jest w ogóle, że ona jest niegodziwa, że ona jest z kradzieży, że ona jest z oszustwa. Nie, dla, gdy Jezus mówi o mamonie, to on mówi zawsze, Słowo Boże też generalnie w innych miejscach, to mówi o mamonie, która generalnie jest źródłem nieuczciwości i źródłem zła. Gdybyśmy tak sobie wzięli ten z listów świętego Pawła, ja nie pamiętam w tym momencie, który to by trzeba zobaczyć w konkordancji, to byśmy zobaczyli, że Paweł mówi tak. Chciwość pieniędzy jest korzeniem, czyli źródłem wszelkiego zła. Pożądanie pieniędzy. I dlatego to słowo mówi, że ta mamona jest niegodziwa. Dlaczego? Bo ona, to pieniądz, jest tak mocny, że nikt albo bardzo niewielu będzie się w stanie oprzeć pokusie pożądania pieniądza. I dlatego mówi niegodziwa mamona. Pozyskujcie sobie przyjaciół, to znaczy w sytuacji, w której się znajdujesz, spróbuj zrobić dobry użytek ze swoich pieniędzy, tak żeby ci ludzie, którzy byli przez ciebie lekceważeni, których wykorzystywałeś, nagle stali się twoimi przyjaciółmi. I tu chciałbym, żebyśmy się zatrzymali, tak duchowo już teraz spróbowali spojrzeć na te słowa. Myślę sobie, że warto najpierw popatrzeć, co się dzieje z nami, gdy stajemy w sytuacjach kryzysowych. Mądrzy, mądrzejsi ode mnie, znacznie mądrzejsi ode mnie, mówią, że kryzys jest w życiu każdego człowieka, obojętnie jaki kryzys, bynajmniej nie chodzi o ekonomiczny, jest szansą rozwoju. Jest szansą, w której człowiek na nowo może sobie pewne rzeczy poukładać.
Zobaczcie, że ten zarządca znalazł się w sytuacji kryzysowej. No i spróbował sobie to po prostu najzwyczajniej w świecie poukładać. I ten kryzys, tak myślę, przynajmniej ja tak czytam ten tekst, bo ja się tym tekstem modlę też rozważając go dla was. Ten kryzys pozwolił mu zobaczyć człowieka, który jest obok niego. Pozwolił mu jakby wyjść poza tylko te relacje handlowe i spróbować, nawet jeżeli to było bardzo wyrachowane, bo tego tekstu nie trzeba się w tym momencie tak bardzo trzymać, ale pozwolił mu zobaczyć po prostu, że dookoła niego są ludzie i można im okazać życzliwość i można próbować wybudować relacje, jakieś relacje. Kryzys zawsze pozwala nam odkryć tak naprawdę, jakie są nasze relacje z ludźmi i może być okazją do tego, żeby nawiązywać nowe, lepsze relacje. Różne są kryzysy w naszym życiu. Przeżywamy kryzys wiary, przeżywamy kryzys wieku średniego, nie wiemy co dalej. Przeżywamy kryzys w jakichś naszych relacjach z osobami, kryzys w małżeństwie, kryzys w przyjaźni, kryzys... Wszędzie są kryzysy, nie? W seminarium też są kryzysy. W kapłaństwie są kryzysy. Tylko pytanie, jak my się w tym wszystkim próbujemy odnaleźć? Co próbujemy w tym momencie zrobić, gdy nagle rozbija nam się nasz bardzo precyzyjnie poukładany świat? Co się wtedy z nami dzieje? Ja myślę, że warto w tym momencie tak pomyśleć o sobie. Jeżeli mnie się taka sytuacja kiedykolwiek przydarzyła, to jak reagowałem w tej sytuacji? Jak reagowałem w tej sytuacji? Ja tak sobie myślę, że w takiej sytuacji trzeba szukać ludzi. Trzeba szukać dobrych ludzi. Ja mam taki zwyczaj jako chrześcijanin, że ja proszę Boga o to, żeby mi pokazywał ludzi, najpierw takich ludzi, z którymi będę mógł porozmawiać o tym, co się dzieje. Z którym będę mógł się tym podzielić. Dlaczego? Dlatego, że myślę sobie, że nikt nas nie zrozumie. Oczywiście my sami siebie jakoś tam staramy się rozumieć, ale nikt nie będzie bardziej obiektywny dla nas niż ktoś, kto stoi obok nas, który czasami nam powie, słuchaj, wyluzuj, wystopuj. Ktoś, kto powie nam w takiej sytuacji kryzysowej, że mamy do tego człowieka zaufanie. Słuchaj, ten świat nie wygląda tak, jak ty to widzisz. Albo ta sytuacja nie jest taka dramatyczna, albo inaczej trzeba na to spojrzeć, źle to widzisz, źle to słyszysz.
Kryzys, jeżeli mamy obok kogoś, z kim możemy porozmawiać, może być dla nas kryzysem twórczym. Dlaczego? Dlatego, że będziemy zaczynali budować coś zupełnie od nowa, ale ten drugi człowiek, który będzie obok nas, będzie nam bardzo konkretną pomocą. Dlatego ja tak sobie myślę, że warto, zanim będziemy mieć rozmaite kryzysy, one zawsze, prędzej czy później będą w naszym życiu, mieć takie grono ludzi, na których będziemy mogli liczyć. Takie grono ludzi, dla których jesteśmy i oni są dla nas. Takie więzi, które budujemy, bo one w pewnym momencie, mówiąc tak bardzo egoistycznie, te więzi nam się po prostu najzwyczajniej w świecie przydadzą. Ale nie wybudujemy takich więzi, jeżeli będziemy patrzyli tylko i wyłącznie na siebie, to znaczy jeżeli będziemy egoistami. Zobaczcie, ja tak sobie myślę, może to jest trochę nadużycie, gdy chodzi o ten tekst, ale ten zarządca w pewnym momencie przestał być egoistą, przestał myśleć, robię to tylko dla siebie, zyskuję to tylko dla siebie. I on w pewnym momencie stracił te pieniądze tak bardzo po ludzku, bo przestał myśleć tylko i wyłącznie o sobie. Będziemy budować dobre więzi, będziemy mogli liczyć na ludzi, jeżeli będziemy chcieli być także dla nich, jeżeli będziemy chcieli poświęcić swój czas, jeżeli znajdziemy czas na rozmowę, na spotkanie, na es em es a, jeżeli będziemy gotowi poświęcić także nasze pieniądze, żeby kogoś zaprosić, żeby usiąść, żeby powiedzieć, słuchaj, przyjdź do mnie na kawę, nie tylko na paluszki i wodę. Jeżeli będziemy gotowi do tego, żeby trochę stracić dla kogoś, to wtedy będziemy budowali takie więzi, które w pewnym momencie nam się przydadzą, bo gdy rozpadnie się nam jakaś sytuacja, znajdziemy się w kryzysie, to będziemy po prostu mogli na tą osobę liczyć, w takim sensie, że ona nam będzie służyć. Dlaczego? Bo ona usłyszy to, co my mówimy i ona będzie w stanie nam pewne rzeczy gdzieś podpowiedzieć, opowiedzieć, rzucić nowe światło, powiedzieć, słuchaj, tak jak wspominałem wcześniej, to nie jest tak, jak ci się wydaje. Albo nie ma się co martwić, nie przesadzaj, zobacz, tam jest rozwiązanie, które jest w zasięgu twoich możliwości. Myślę, że jest jeszcze w tym tekście coś, co warto wykorzystać. Zobaczcie, ten Pan zawołał swojego sługę i powiedział mu: zdaj sprawę. Myślę, że to jest coś, co zabrzmi pewnie banalnie, ale my w naszej codzienności często podejmujemy decyzje, myślę, myślę też o sobie, bardzo pochopnie. Jest jakieś oskarżenie, jest jakiś fakt, czegoś się dowiedzieliśmy, podejmujemy decyzję. Ten człowiek mógł powiedzieć tak: Nie chcę cię widzieć. Okradałeś mnie. Ale ten pan go zawołał, po co? Po to, żeby skonfrontować. Ja myślę, że to jest szalenie ważne. Ja sam też tego wiele razy doświadczam, że konfrontacja jest czymś szalenie ważnym właśnie w takim momencie, gdy doświadczamy jakiegoś kryzysu, na przykład kryzysu w relacjach. Konfrontacja, która polega na tym, że ja tobie mówię, co widziałem i co usłyszałem, a ty mi mówisz, czy ja rzeczywiście to dobrze usłyszałem i zobaczyłem. I wtedy nagle się okazuje, że czasami my źle widzimy i źle słyszymy. I gdybyśmy podjęli decyzję, to ona mogłaby być złą decyzją. Tylko do tego trzeba być rzeczywiście dojrzałym. Tak, to trzeba mieć pewną taką dojrzałość, ta druga strona też musi być dojrzała, żeby usiąść i powiedzieć, słuchaj, opowiedzmy sobie tę sytuację. Może te wnioski będą takie, jakie były gdzieś, jakie się zrodziły. Może takie nie będą, ale opowiedzmy sobie to. W Oazie Rodzin jest coś takiego, już kiedyś o tym wspominałem, to się nazywa małżeński dialog. Ale ten małżeński dialog można zastosować w każdej sytuacji. On polega na tym, że małżonkowie raz na miesiąc mają pewien taki obowiązek. Mają usiąść do wspólnego stołu, mają opowiedzieć sobie o swoich żalach z ostatniego czasu. Ona milczy, on mówi. Moi przyjaciele mówią, to nie jest dla niej takie proste. On mówi, ona milczy. A już aż kroi się, żeby coś skomentować. W drugą stronę to też działa, nie? To, to żeby było jasne. On milczy, ona mówi. I wtedy mają szansę na to, żeby te dwa kawałki opowieści, moja opowieść, to co ja widzę, słyszę i jak czuję, i jej opowieść, to co ona widzi, mówi i czuje, złożyć w jedno. I wtedy będzie to prawdziwa opowieść. No właśnie, to jest jeden ze sposobów tego, żeby dbać o to, żeby była dobra konfrontacja, bo wtedy będziemy rzeczywiście potrafili różne trudne momenty naszego życia gdzieś przeżywać zupełnie inaczej i zupełnie inaczej z nich też wychodzić. Trochę tak psychologicznie to wyszło, ale słuchajcie, no, jesteśmy ludźmi, którzy mają ciało, emocje, uczucia. I tak myślę, że Słowo Boże, ono przynajmniej ja tak się słowem modlę, ono powinno nas, nas też prowadzić właśnie do takich wniosków, takich można powiedzieć bardzo ludzkich i nie zawsze związanych bardzo konkretnie z naszą wiarą. Ale ponieważ jesteśmy chrześcijanami, to, to słowo, słowo Jezusa, ono powinno nas, nas motywować do takiego ludzkiego działania, o którym wam przed chwilą powiedziałem.
Bardzo gorąco siebie i was zachęcam do tego, żebyśmy, żebyśmy w ten sposób próbowali podchodzić do różnych spraw. I nawet jeżeli one są tak bardzo po ludzku trudne, to one rzeczywiście z Bożą pomocą i z pomocą tych ludzi, którzy są obok nas i naszego też osobistego wysiłku będą się po prostu najzwyczajniej w świecie rozwiązywały. Pan pochwalił nieuczciwego zarządcę, ponieważ był mądry, ponieważ był rozsądny, ponieważ umiał wykorzystać swój własny potencjał. Spróbujmy wykorzystywać nasz potencjał po to, żeby robić dobro. Po to, żeby dobro było w naszym życiu, po to, żeby dobro było w życiu tych ludzi, którzy są dookoła nas. I będziemy sobie, jeżeli będziemy potrafili to robić wzajemnie, będziemy sobie naprawdę niesamowicie pomagać. I jeszcze jedna sprawa, o której warto dzisiaj powiedzieć. Zobaczcie, Jezus mówi, że kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten w wielkiej wierny też będzie. Myślę, że mamy tego świadomość, że nasza codzienność składa się z drobiazgów, z takich malutkich spraw, drobnych złośliwości, drobnych kąśliwości, drobnych nieuczciwości, drobnych grzechów, drobnych zaniedbań, drobnych spóźnień, drobnych kradzieży. Ale nasza codzienność może się też składać z drobnych, dobrych słów, z drobnego uśmiechu, z drobnej uczciwości. Jeżeli będziemy ludźmi, którzy będą tak mieli, pragnę budować moją codzienność z drobnych kawałeczków dobra, to w pewnym momencie okaże się, że rodzi się w nas niesamowita taka umiejętność wykorzystywania absolutnie każdych drobiazgów naszej codzienności po to, żeby służyły nam i drugiemu człowiekowi, a w ten sposób też nasze życie będzie po prostu obiektywnie dobre. Patrzę na czas. Koniec. Weźmy dzisiaj to słowo do ręki po południu. Poprośmy Ducha Świętego, aby nam opowiedział coś o naszym życiu tym słowem, a doprowadzi nas do różnych wniosków i podpowie nam, co wybierać, jak żyć, w jakim kierunku się poruszać.